Chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić na studia techniczne Collegium Mazovia, gdzie znajduję się w tej chwili w laboratorium budowlanym, na studia techniczne związane z budownictwem kubaturowym, jak również z budownictwem drogowym. Studia te pozwolą Państwu dogłębnie poznać tajniki budownictwa, zarówno budownictwa kubaturowego związanego z budownictwem jednorodzinnym, budownictwem wielorodzinnym oraz z budownictwem drogowym, co pozwoli zapoznać się z tajnikami budowy zarówno dróg, jak również obiektów inżynierskich. Na uczelni, proszę Państwa, poznają Państwo bardzo wiele ciekawych zagadnień związanych zarówno z konstrukcją, zarówno budynków, jak i dróg, jak i obiektów inżynierskich, jak również z ich samym procesem projektowania. Uczelnia posiada bazę sprzętową, całe laboratorium, które możecie Państwo za mną częściowo zobaczyć, jak również posiada wyposażone pracownie komputerowe związane z projektowaniem na programach projektowych typu AutoCAD, z programami, które służą do kosztorysowania, jak program Norma. Ze wszystkim Państwo będziecie mogli się zetknąć, popatrzeć, zaprojektować, sprawdzić się w tej branży, czy Wam się to podoba, czy nie. Dodatkowo uczelnia organizuje wyjazdy studyjne na budowy, gdzie będziecie Państwo mogli w rzeczywistości zobaczyć, jak te budowy trwają, jak one wyglądają, co na tych budowach się dzieje. Może mnie tam Państwo spotkają jako inspektora nadzoru albo kierownika budowy, co też będzie na plus dla nas wszystkich. Dodatkowo, proszę Państwa, <clears throat> są prowadzone oczywiście zajęcia teoretyczne. Po zakończeniu tej uczelni mają Państwo możliwość, zgodnie z znowelizowanymi przepisami prawa budowlanego, do uzyskania uprawnień budowlanych, co w tym momencie pozwala każdemu z nas, jako inżynierowi, jako temu zawodowi zaufania publicznego, na wykonywanie samodzielnych funkcji technicznych w budownictwie.
Każdy z nas ma możliwość rozwoju własnej ścieżki kariery, niezależnie od tego, czy będziemy chcieli pracować później w biurach projektowych, czy będziemy chcieli pracować na budowach jako kierownicy budów, czy też ewentualnie będziemy chcieli pracować jako laboranci, doradcy, czy też nawet możemy pracować na spokojnie w administracji publicznej jako właśnie ci inżynierowie. Jest to zawód bardzo ciekawy, zawód ciężki, ale ze satysfakcją z wykonanej pracy, którą tak naprawdę w rzeczywistości jest widać w terenie. Możecie Państwo sobie spojrzeć na budynki, które powstały, na ciekawą architekturę, możecie Państwo sobie zobaczyć na autostrady, które się budują. Przede wszystkim jest to zawód, który pozwala na pracę po już ukończonej uczelni. Jeśli chodzi o inżynierów, jest ich brak na rynku pracy. Wobec powyższego mamy pewność, że po zakończeniu toku studiów tą pracę znajdziemy. Uczelnia ze studentami wyjeżdżała na różne budowy, zarówno budowy kubaturowe, jak i budowy liniowe. Studenci mieli możliwość zapoznania się z przebiegiem procesu budowlanego, z zapoznaniem się ze sprzętem, który pracuje na tej budowie, sprawdzeniem, jaka jest specyfika takiej budowy, w jaki sposób taka budowa jest zorganizowana, co na tej budowie się dzieje, jak rozłożone są brygady robocze, czyli tak naprawdę całe życie tej budowy studenci mają przy takim wyjeździe studyjnym podane na tacy. Oczywiście jest to jakiś tam wycinek, z którym możecie się Państwo spotkać na co dzień, pracując później na takiej budowie, jednakże jest to jakby obraz całości przedstawiony w takiej mikroskopijnej cząstce w przeciągu właśnie tego jednego wyjazdu studyjnego. Należy zauważyć, że kierunek budownictwo prowadzony jest przez uczelnię od 14 lat i na przykład ja jestem związany z tą uczelnią właśnie od samego początku. Po ukończeniu tejże uczelni mają Państwo tak naprawdę bardzo szerokie perspektywy do dalszej swojej działalności w życiu prywatnym, tak jak też to już było wspomniane, ale również w życiu takim stricte zawodowym. Jedni będą prowadzili swoją własną działalność gospodarczą, o której też jest mowa podczas wykładów na tej uczelni. Inni będą pracowali u kogoś na budowie, w biurach projektowych. Należy, proszę Państwa, zauważyć, że na dzień dzisiejszy na rynku pracy brak jest wykształconych inżynierów, zarówno inżynierów budowlanych, jak również inżynierów drogowych. Jeżeli Państwo obejrzycie się za siebie w życiu codziennym, zobaczycie, że wokół nas cały czas są budowy.
Zarówno Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, która prowadzi bardzo przekrojoną ilość robót drogowych, również PKP PLK, gdzie też są bardzo duże pieniądze, ale także prywatne osoby związane z budową, rozbudową, nadbudową, przebudową budynków. Czyli jak widzicie Państwo, macie Państwo możliwości zarobkowania środków finansowych w zależności od własnego uznania. Bardzo serdecznie zapraszam na studiowanie budownictwa do Collegium Mazovia i do zobaczenia na zajęciach. Dziękuję.